Jeżeli trafiłeś na tą stronę, jeżeli interesujesz się moim kanałem, tą tematyką sprzedaży online, jeżeli mnie znasz lub jeżeli mnie jeszcze nie znasz, to chciałbym się przedstawić. Nazywam się Bartosz Andruszko i zajmuję się sprzedażą w internecie, sprzedażą online, dropshippingu, zamawiając z hurtowni polskich, ale także importem z Chin, bo jest to jakby ostatni etap na tym łańcuchu sprzedażowym i najbardziej, można powiedzieć, dochodowy, najbardziej praco- i czasochłonnym, ale najbardziej możesz się zrealizować w tym wszystkim i najlepiej zarobić. Ale dropshipping, sprzedaż z hurtowni polskich też jest dobry, tylko tutaj musisz mocniej popracować i znaleźć swoją jakąś niszę, w której się odnajdziesz, ponieważ dropshipping jeszcze kilka lat temu był mniej znany, teraz już większość osób, które chcą zacząć sprzedawać w internecie, na samym początku właśnie interesują się dropshippingiem, ponieważ nie musisz wykładać tam dużej gotówki, nie musisz kupować towaru, możesz na samym początku zintegrować jakąś hurtownię z Twoim kontem na Allegro i sprzedawać to bez wkładu finansowego, tylko musisz poznać, w jaki sposób to działa, jak do tego się zabrać i skąd brać produkty, jakie produkty wystawiać, a jeżeli zaczną Ci się sprzedawać, to co robić, aby sprzedawał się lepiej. Do tego mogę Ci zdradzić na samym początku, że służą konta masowe, gdzie wyrzucasz naprawdę wszystkie przedmioty, tysiące przedmiotów, i konta jakościowe, gdzie tam kumulujesz tylko te produkty, które się sprzedają, ulepszasz je, wzmacniasz na przykład reklamą i czerpiesz większe profity właśnie z sprzedaży tych produktów, które wyselekcjonowałeś już wcześniej. Zamawianie z hurtowni na stan to już jest wyższa szkoła jazdy, wtedy już musisz właśnie z tych wyselekcjonowanych produktów zamówić większą ilość, wynegocjować lepsze warunki właśnie przez to, że płacisz, że bierzesz to na stan, możesz zyskać, zarobić większą marżę i jakby rozwinąć się w tej całej sprzedaży i wejść na level up. Następnie jest import z Chin. Tutaj już musisz posiadać znacznie większą gotówkę, dlatego że swoje pieniądze inwestujesz w towar, który może nie tak szybko do Ciebie przyjść. Masz różne rodzaje dostaw, na przykład samolotem, statkiem, pociągiem, kurierem. To jest związane z kosztami, to jest związane z czasem, więc w najgorszym wypadku, jeżeli bierzesz najtańszym sposobem, czyli statkiem, możesz czekać na to 2-3 miesiące i musisz mieć coś w tym czasie sprzedawać, czyli musisz na 3 miesiące zagospodarować sobie towar. Możesz się wspomagać w tym czasie też dropshippingiem, możesz robić taką hybrydę, że z każdej strony produkty kumulujesz na swoim koncie na Allegro, ale nie tylko, możesz także prowadzić sklepy internetowe wieloproduktowe lub jednoproduktowe. Ograniczeń nie ma, tak naprawdę Twoja kreatywność, Twoje zasoby wiedzy i pieniądze, które posiadasz, cechują Ciebie, w którą stronę idziesz, czym chcesz handlować i jak bardzo się chcesz w to zaangażować. Możesz ten biznes prowadzić jako dodatkowy, możesz pracować na etacie, a w wolnej chwili po prostu dorabiać lub jeżeli tak bardzo Ci się rozkręci i będziesz bardzo chciał w to wejść, to możesz robić to tylko jako swój biznes, jako Twoja jednostkowa jakby działalność, jako działalność gospodarcza, jako spółka. Możesz także to robić jako osoba, która nie prowadzi działalności gospodarczej w postaci nierejestrowanej działalności gospodarczej. Tutaj są już limity do tego, ale możesz w tym okresie jakby sprawdzić, czy to jest dla Ciebie, czy jesteś w stanie się na tym utrzymać, ale to już jakby tematyka na inny film. Ja tylko chcę Ci pokazać, co możesz robić, jakie są możliwości i czy w ogóle ten temat Cię interesuje. Chciałbym Ci w tym miejscu przytoczyć czasy pandemii. To były czasy, kiedy zostaliśmy zamknięci w domu, kiedy sprzedaż stacjonarna zamknęła się w 100%, spożywka była w rękawiczkach, w maskach prowadzona, ale tylko gęsiego. Sklepy budowlane były zamknięte, ale mimo to w późniejszym czasie poradziły sobie, ponieważ realizowały dostawy, można było wejść pojedynczo lub po prostu zrobić zakupy w sklepie internetowym, ale odebrać już na parkingu. Ale tu do tego już był właśnie potrzebny sklep internetowy, coś nienamacalne. W obecnych czasach sprzedaż w internecie naprawdę wzrosła do poziomów, które wcześniej nie obserwowaliśmy. Sklepy stacjonarne jak Reserved i inne sieciówki ograniczyły sklepy fizyczne, a przeniosły się mocno do sieci, szkoląc, trenując i sprzedając w różnych technikach po to, aby dotrzeć do jak największej grupy klientów i ograniczyć tak naprawdę swoje koszty. InPost do dzisiaj zamknął wszystkie biura. Ja sam kiedyś chciałem nadać paczkę w oddziale i dowiedziałem się, że biura są zamknięte. To było chyba rok czy 2 lata po covidzie, a oni wciąż mieli opisane, że na czas COVID-u po prostu biura są zamknięte, ale one nigdy nie zostały otwarte, ponieważ przeniosło się wszystko do internetu, można było ograniczyć koszty i tym samym zwiększyć marżowość swoich produktów i opłacalność handlu, a InPost urósł naprawdę do poziomów niebotycznych i wyszedł ponad jakby za granicę naszego państwa. Dlatego pamiętaj, że sprzedaż w internecie to jest coś, co już się nie zatrzyma. Allegro rośnie, Erli urosło, część marketplace'ów upadło, ale większość z nich urosło do bardzo dużych poziomów i ten wzrost trwa do dzisiaj. Dlatego zastanów się, czy Ty też chcesz przenieść biznes do internetu. Jeżeli masz jakieś usługi, masz jakąś wiedzę, którą możesz się podzielić, to możesz sprzedawać spokojnie kursy. Jeżeli jesteś zainteresowany sprzedażą e-commerce'em produktów namacalnych i chcesz to robić na dużą skalę, chcesz zarabiać, ja tak jak mówiłem, dodatkowo lub prowadzić swój biznes online, to właśnie czasy obecne są najlepsze do tego, aby w to wejść.
Do sprzedaży w internecie możesz na marketplace'ach prowadzić w dropshippingu, zamawiając produkty z polskich hurtowni lub prowadząc import z Chin lub innych krajów, jeżeli chcesz sobie sprowadzać, nie wiem, z Turcji, z Francji, to jest akurat wewnątrz Unii, ale możesz sobie nie tylko z Polski, ale zamawiać towary z różnych krajów. Tutaj naprawdę nie ma ograniczeń, a masz do dyspozycji wiele atutów, które mogą zadecydować o tym, że zarobisz naprawdę duże pieniądze. Jest to marka własna, swoje produkty, swoje kartony, swoje loga, swoje reklamy, strony internetowe. Masz dostęp do nieograniczonej możliwości, możesz robić na przykład jakieś promocje, możesz dodawać gratisy, prowadzić swój kanał na przykład na YouTubie związany właśnie ze swoją marką, ze swoim sklepem. Możesz także podpisać jakieś umowy z influencerami z różnych branż, a najlepiej tej, w której ty działasz, i możesz świadomość swojej marki budować raz za razem. Dlatego powstał ten kurs z kilkuletniej pracy sprzedaży w internecie oraz 15-letniej pracy z dziedziny sprzedaży produktów, że tak powiem, namacalnych. I tą całą wiedzę zawarłem w tym kursie. Chciałbym Ci przedstawić kurs, w którym nauczysz się, jak obsługiwać platformę, największy marketplace w Polsce Allegro, w jaki sposób założyć konta, w jaki sposób wystawiać produkty, co jest ważne, czyli miniatura, tytuły, w jaki sposób zadbać, żeby te Twoje aukcje były jak najwyżej na liście pokazywanej w tych kategoriach, w których Ty się znajdujesz, w jaki sposób szukać produktów. Jest to naprawdę ogrom wiedzy, godziny konkretów mięsa, które zamienisz na sprzedaż. Jest tu także o dropshippingu i jest także dodatek bonus, który zawiera właśnie import z Chin. Ta wiedza, tyle godzin, które tutaj zawarłem, nie powtórzy się nigdzie indziej. Spotykałem i także brałem udział w różnych kursach, gdzie miałem albo dropshipping, albo Allegro, albo hurtownię, albo import z Chin. Każdy z tych osób była tylko sfokusowana na jeden przedział jakby wiedzy i te kursy kosztowały grube tysiące, ponieważ no, te osoby wyrobiły sobie na tyle renomę, zbudowały takie jakby kanały na YouTubie z taką dużą oglądalnością, że ludzie zakładali, że jest tam wiedza, która przełoży się konkretnie na ich pieniądze. Ja w tych kursach znalazłem jakieś pojedyncze elementy, ale nie było zawartej tam wiedzy, którą ja chcę Ci przedstawić razem z bonusami, ze wszystkim, co dostaniesz Poniżej zobaczysz całą ofertę, nie będę Ci tutaj recytował wszystkiego, co zawiera ten kurs. Pamiętaj, że na każdy z tych kursów daję gwarancję. Pewność tego, że jeżeli kupisz, a nie znajdziesz tam tego, co jest dla Ciebie czegoś, co oczekiwałeś, masz prawo zwrócić ten kurs w każdym momencie do 30 dni i zostanie Ci zwrócone w 100% Twojej gotówki. Dlatego czuj się bezpiecznie, pamiętaj, że ten kurs pozwoli Ci zarabiać w internecie, pozwoli Ci zyskać pewność siebie, zyskać, można powiedzieć, zawód, umiejętność, która przyda Ci się w każdej sytuacji, nie tylko tutaj, ale także na etacie w pracy, której wykonujesz. Będziesz potrafił zadbać o siebie, dlatego nie bój się, zainwestuj i po prostu działaj, bo jeżeli nie stanie się nic, to będziesz tylko żył ciągle mrzonkami, takim jakby przeświadczeniem, że coś cię omija. Raz kozie śmierć, zacznij uczyć się, zacznij zmieniać swoją rzeczywistość i budować wiedzę, która pozwoli ci przetrwać każde czasy i zyskać pieniądze, które będą dla ciebie, dla twojej rodziny, a w szczególności dla twojej świadomości o sobie, bezpieczeństwem i szansą na lepsze jutro. Dlatego zapraszam cię do kursu, a pamiętaj, gwarancja jest dla ciebie pewnikiem tego, że dostajesz produkt, który spełni twoje oczekiwania. Do zobaczenia, trzymaj się, Bartosz Andruszko.